Witam. Zaczynamy się bawić w bonusowe poziomy w And Yet It Moves. Pierwszy, najłatwiejszy z tych poziomów, Tabula Rasa. Chociaż mimo wszystko trudno, on jest krótki. Przede wszystkim. No i na tym jego ta łatwość polega, że w zasadzie jest jedno trudne miejsce i to wszystko. Natomiast no problem w tym, że to miejsce nie jest łatwo przejść. Zacznijmy od no, czarno-białej kolorystyki, jak widzicie. To jest wspólna kolorystyka dla wszystkich bonusowych poziomów, więc no akurat taka <laughs> śnieżno-zimowa aura, jest zima, to nam pasuje. Uuu, dobrze jest. No i to jest to trudne miejsce. Ono, jak się w zasadzie dopiero dowiedziałem, znaczy sprawdziłem, można przejść na dwa sposoby. Właściwie trzy. Tu można korzystać z kładki, można też iść dołem, ale też i górą. Zaraz postaram się wam to pokazać wszystko. Znaczy może nie wszystko. Najpierw tym tradycyjnym sposobem spróbuję to przejść. Tu problem stanowią zwykle głazy. <laughs> No ale... Nie no, teraz to przejdę od razu. Powiedziałem wam, że jest trudne, a przejdę to za pierwszym razem. No. No nic, pokażę wam jeszcze górną, drogę górą. Odblokowano osiągnięcie tabula rasa. Przecież to już przeszedłem, być może to bez, przejście bez zgonu to jest osiągnięcie. To mi się dotychczas nie udało, ale pójdę jeszcze drugą drogą. Pokażę wam, jak to zrobić. Dołem nie będę szedł, bo to jest to samo, tylko nadkładamy sobie dystansu. Natomiast można to jeszcze w zupełnie inny sposób zaliczyć. No, najpierw muszę dojść do tego miejsca, gdzie... No, do tego checkpointu. No, jest ten nieprzyjemny moment, kiedy spadają głazy. No i w zasadzie... Chwilę, jakbym teraz wszedł tutaj, to co by było? Nie, tu jest czarna dziura, nie będę... Już nie będę kombinował zanadto. Tak jestem trochę ciekawski. I tędy można górą iść.
To wtedy zupełnie inaczej wygląda. Te głazy nie są w tym momencie aż takie straszne. No chociaż mogą też przeszkodzić, ale mm, tą tradycyjną drogą, kiedy idziemy, kiedy używamy kładki, bądź kiedy idziemy dołem, no to z głazami jest duży kłopot. Natomiast tutaj sobie spokojnie podchodzimy pod, pod górkę. Nawet tej górki tutaj nie widać w tym momencie, tylko ta kładka piekielna nam trochę przeszkadza. No i mamy, i mamy metę etapu. Powiedziałem, że jest trudny i on tak naprawdę nie jest łatwy, ale jakoś udało mi się opanować te głazy. Bo jak się ich nie opanuje, to one lecą wszystkie cztery na głowę i trudno sobie z nimi poradzić. No ale poradziłem sobie <laughs> tym razem nadspodziewanie, nadspodziewanie dobrze. No, przykro mi, że nie pokazałem tych zgonów, ale no skoro mi dobrze wyszło, to nie będę nagrywał jeszcze raz. Bo niby dlaczego miałbym. Tyle. No na pewno kolejne etapy tak łatwo mi, tak, tak dobrze mi w nich nie pójdzie, ponieważ one są długie. Są znacznie dłuższe, więc tych miejsc ryzykownych jest o wiele więcej. No. Tutaj mieliście dwa sposoby poradzenia sobie z tym poziomem. Powodzenia życzę, bo będziecie go potrzebować, żeby przejść samodzielnie te bonusowe poziomy. To tyle. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych. Cześć.